W tej chwili zawodnicy wychodzą na boisko.
Katowice.
Słyszymy teraz skromną, bo skromną, ale jednak zawsze grupę katowickich kibiców.
Stroje czarne, żółte pasy i gospodarze.
Na żółto-czarno, a więc w swoich charakterystycznych strojach Gieksa, z kolei jednolite białe kostiumy to gospodarze tego dzisiejszego spotkania, czyli drużyna K S Polkowice.
K S Polkowice stroje białe.
Akcji indywidualnej ściął do środka, jednego załatwił, drugiego, jest w polu karnym, aj.
Jest w polu karnym Chmiel, krótki róg, dośrodkowanie i strzał teraz, ale broni teraz.
Broni, broni Pitrego, ten wycofał do Rzepki, teraz Rzepka znowu do Pitrego. Pitry prze, prze, przebiegł przez środkową linię boiska, próbuje z wodem, ale traci piłkę. Teraz trzeba uważać, żeby z tego nie naniać się na kontraatak jakiś głupi. Dwójką atakują Polkowiczanie i cały czas zbliżają się do naszej bramki i ruszyło więcej zawodników gospodarzy, wrzutka w pole karne.
Oj, ładnie teraz dużo miejsca mają. Trzech piłkarzy w polu karnym groźnie i jest jeden do zera. Niestety Polkowice numer dwadzieścia jeden.
Grzegorz Kuświk zdobywa bramkę głową, pierwszy strzał Polkowiczan i od razu piłka ląduje w siatce Witolda Sabeli.
Ósma minuta spotkania i przegrywamy jeden do zera niestety. Dużo miejsca zostawili nasi piłkarze rywalom, co zaskutkowało tym, że dośrodkowanie trafiło praktycznie do no, niepilnowanego Grzegorza Kuświka.
Trzeba będzie ten mecz wygrać mimo tego, że przegrywamy w tej chwili i
Oj, teraz błąd Szymury, nie przechwycił tej piłki w środku boiska i znowu Kuświk miał piłkę. Teraz trzydziesty metr, strzał z trzydziestu metrów. Oj, wypluł piłkę, Sabela będzie groźnie! Sabela broni, na szczęście naprawił swój błąd, ale bardzo niepewnie interweniował.
szczęście nie skorzystali z tego niezdecydowania.
Krzysztof Janus na prawej stronie w polu karnym, będzie próba dośrodkowania i Sabela teraz znowu nie do końca pewnie interweniował. Od razu wszyscy powędrowali w pole karne, tak jakby myśleli, że jedyną szansą tutaj w tym meczu to są stałe fragmenty gry. No i zobaczymy, Beliancin.
No ale może, może warto szukać właśnie tej bramki na jeden jeden.
Tak jest. Dośrodkowanie Beliancina, mocne w stronę bramki, tuż obok słupka, piłka przeleciała, chyba nie trącona przez nikogo.
Niezłe i co? Nie ma bramki. Chyba nie trącona przez nikogo.
Ofensywnie pokazać na razie Chmiel, bardzo dobrze.
Ale raz odbiera Chmiel i jest szansa na kontratak.
Prostopadłe podanie do Zachary.
Będzie szansa Zachara, czy wyprzedzi?
Zachara czy wyprzedzi teraz obrońcę?
Jest szybki, wiadomo.
Ściga się z obrońcą. Zachara w polu karnym, Zachara strzela! Gol!
Mateusz Zachara włączył piąty bieg wręcz, można powiedzieć.
jeden do jednego, trzydziesta szósta minuta! Kapitalne podanie, najpierw od, odbiór Chmiela, a później podanie i jest jeden do jednego.
Damiana Chmiela. Trener Górak na boisku, w ogóle Jacek Gorczyca na boisku, Farkasz na boisku, a więc żyje ławka rezerwowym dosyć mocno tym meczem, ale te podanie, ale start Zachary po prostu no palce lizać.
Fantastyczna akcja teraz. Ale jak się zachował Zachara, który ścigał się teraz z obrońcą i też siłą fizyczną, siłą fizyczną po prostu wygrał ten pojedynek.
Przepchnął go, przepchnął go, tak jest. Jest jeden jeden, a więc y, można powiedzieć, no wyrównaliśmy te rachunki i teraz znowu mecz nam zaczyna się od nowa i, i znowu Chmiel odebrał piłkę, znowu do Zachary.
I teraz Chmiel. Chmiel minął rywala, podaje do Zachary. Zachara, osiemnasty metr, Zachara strzela!
Świetny strzał, ale nie ma gola.
Obok słupka, ależ teraz yy, w pobliżu Chmiel. Dośrodkowanie groźnie i jest dwa do jednego.
Niezłe dośrodkowanie i gol.
Ale nie, chyba sędzia nie uznał bramki.
Nie uznaję, spalony, ależ się przez chwilę wystraszyłem.
Także nie ma, nie ma, spalony. Gierczak cofnął się po piłkę.
Gierczak przejmuje piłkę w środku.
Tylko na chwilę.
Ładnie teraz minął i ma po lewej stronie Chmiela. Yy...
Zagrywa do Pitrego, znowu pokazuje mu się Zachar, ale nie patrzy w ogóle w tą stronę, nie patrzył.
Jest Zachara niepilnowany, podaj do Zachary, dlaczego nie podał? Ale i tak dobre podanie do Chmiela. Jest wysokość pola karnego.
Ten zabrał się z tą piłką, wpada w pole karne, ścina do środka, uderzenie i broni bramkarz.
Chmiel indywidualnie. Chmiel strzela, krótki, w krótki róg, a i tak na raty bronił ten.
Bił przed siebie, ale za chwilę złapał e, bramkarz Górnika Polkowice.
Tak, Kazimierczak.
Teraz niezła piłka do Holeszyńskiego, ten w polu karnym, polu karnym.
Teraz ładne podanie Cholerzyńskiego. Cholerzyński z dystansu strzela z woleja, ale w krótki róg. Tak. Dalej Polkowice, będzie strzał z dystansu i Sabela musi uważać. No. Yy.
Tak jak mam wrażenie, jakby kontrolował piłkę Witold Sabela i swojego zespołu bierze udział i te piłki stempluje.
A teraz będzie dośrodkowanie w pole karne. Groźnie musi uważać Sabela, tuż piłka, dośrodkowanie zamieniło się w strzał.
Chmiel zdecydował się na strzał.
Strzela, rykoszet był i broni bramkarz.
No i te, ta piłka jakby w zwolnionym tempie po tym rykoszecie laminowego czasu gry.
Tak. Teraz Chmiel do Hołoty, Hołota będzie dośrodkowywał w pole karne, nie, jednak wbiega.
Nie, zabrał się z tą piłką, wbiega w pole karne i rzut rożny.
Hołota w polu karnym i próbował tak po ziemi zagrać gdzieś tam.
Do, ehm, już wznawia w tej chwili Damian Chmiel, niezłe dośrodkowanie, przepuszczona piłka i gol!
Damian Chmiel, dośrodkowanie, jest zamieszanie w polu karnym i... Jest Kamil Szymura!
Kamil Szymura!
dziewięćdziesiąta minuta spotkania i Gieksa prowadzi dwa jeden w Polkowicach.
Jacek Gorczyca tutaj na szczupaka! I co? Na sektor gości biegną nasi piłkarze.
Ale szał teraz na trybunach.
Kamil Cholerzyński jakby pokazuje, że to on wepchnął tą piłkę do bramki naszym kibicom, ale szalona radość!
Ale najbardziej cieszył się Kamil Szymura, także poczekamy jeszcze z tym, ale Gieksa prowadzi, ależ zdenerwowanie teraz na, na ławce rezerwowych
A drugą bramkę dla zespołu gości zdobył Kamil Szymura z numerem czwartym.
I kazałem nam wierzyć do samego końca i to się opłaciło.
Polkowic. Tak jest.
Trzecia minuta doliczonego czasu gry w tej chwili mija. Gieksa prowadzi z gór, z gór, w Polkowicach z K S Polkowice dwa do jednego.
Gdzie ta piłka?
Było groźnie, cały czas przy piłce.
I co, sędzia już gwizdek w ustach ma?
I koniec meczu!
Koniec spotkania! Gieksa wygrywa w Polkowicach dwa do jednego.
Gieksa wygrywa w Polkowicach.
Ależ cieszy
Myślałem, że
Proszę Państwa, to już był
się
do końca razem
ostatni gwizdek
Rafał Góra.
powiemy, ale...
arbitra w tym.